Po co trzeć kurtkę świeczką? W uproszczeniu ktoś, kto słyszał termin woskowana bawełna, mógłby sobie pomyśleć, że moja kurtka jest niespecjalnie odporna na deszcz, więc jeżeli istnieje coś takiego jak woskowana bawełna, to wystarczy, że wezmę świeczkę, natrę się nią, no i dzięki temu moja kurtka będzie przygotowana nawet na największe ulewy. W dużym uproszczeniu być może przez parę sekund by to zadziałało. Niemniej jednak na rynku ta woskowana bawełna jest trochę standardem. Są marki takie jak Barbour, które mają specjalny preparat właśnie oparty na wosku, którym impregnuje się kurtki, przez co stają się one wodoodporne. Poza samym efektem odporności na deszcz dochodzi jeszcze jeden aspekt estetyczny. Ta woskowana bawełna w miarę użytkowania, w miarę upływu czasu sprawia, że tkanina nabiera bardzo specyficznego, indywidualnego charakteru. Starzeje się szlachetnie. Więc jeżeli po jakimś czasie taka kurtka trochę zaczyna przepuszczać deszcz, no nic nie stoi na przeszkodzie, żeby cały proces powtórzyć.